Ajajaj! Oswojone białka jaj od K F D. I nie musisz bić już piany sam.
Skoro już mowa o wrestlingu, to dzisiaj będzie testowany Kacper. Powiedz mi, bo, bo to mnie zaciekawiło, czemu masz tak zegarek?
Jeżeli chodzi o noszenie zegarka, to przede wszystkim to kolor musi być stonowany, tarcza w dół, ponieważ odbija promienie słoneczne.
No.
No i też podczas trzymania broni jest dużo wygodniej, ponieważ trzymając broń lewą ręką z przodu mogę patrzeć na godzinę. Także jest wygodniejsza sprawa, no i na zbiórkach jak trzymam ręce z tyłu, to ktoś sobie może na godzinę spojrzeć, ile to jeszcze będziemy stać.
Uuu, paleciok, nie podpuszczaj. Patrz mu w oczy, patrz mu w oczy.
Taki kurde challenge zrobić, że walczysz z zawodnikami, a drugą ręką, nie wiem, golisz broda. To było coś dojebanego, nie? <laughs> Możecie zaproponować w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć, Tome, w jakiej scenerii Tomeczka zobaczyć przy stole, siłując się z zawodnikiem. No ja proponuję jedno, nie wiem, golenie się, golenie brody, maszynkę.
Tak, co ma robić drugą ręką? Ja proponuję espresso.
Jajecznicę albo co.
W poprzednim odcinku z Tomeczkiem i z Marcinem robiliśmy trening wytrzymałościowy. Chłopaki byli mocno zajechani po tym treningu, więc teraz czas na zemstę. Dzisiaj Tomeczek nauczy mnie, jak siłować się na rękę. Myślę, że wyciągnę jakieś cenne lekcje z tego treningu, że im pokażę, no i że będzie ciężko.
Zemze, zemsta w armwrestlingu nazywa się vendetta. Powiem Ci tak, boli mnie dwójka, boli mnie łydka i ogólnie jestem trochę połamany. Zjazd energetyczny miałem taki, że trzeba było espresso, wiesz o co chodzi, wy nie, <laughs> do tego Grzesio wleciał. Dwa lody. Coś jeszcze było?
Jeden na kolanach.
<laughs> I lemoniadka. Także szykuj się. Złap sobie te dwie gumki. W ten sposób. Bokiem stajesz i sobie naciągasz do siebie. Pyk. I rozgrzewamy. No co? I co ruch, to troszeczkę dalej. Co ruch, to troszeczkę dalej. Dobrze.
Aż on ci puści, a ty dostaniesz w ryło.
Dalej. Nokautujemy go przed, czy nie?
Dostanie zaraz w ryło ktoś.
Dobrze. Kurwa, puszczam! <laughs> Uwierzył. Teraz, teraz wyrobicie lewą.
Tak jest.
Podobnie.
Tak jest. To jest lewa, no o to chodzi.
Cóż za synchronizacja ruchów. Jakby oni normalnie ćwiczyli to wcześniej. Raz jeden, raz drugi. Jakby piłowali. Uch.
I dawaj młotki.
Będzie dobrze. Dla tych, którzy wcześniej nie oglądali odcinków z armwrestlingiem, słuchajcie, to jest profesjonalny stół do siłowania na rękę. Na takim stole siłujemy się na mistrzostwach Polski, Europy, świata i wszystkich innych drobnych turniejach. Stół jest przygotowany na prawą i lewą rękę. To jest wyznacznik, do którego pokonujemy przeciwnika. To jest podłokietnik, po którym możemy poruszać łokciem. Każde Spadnięcie czy podniesienie łokcia jest karane faulem. Dwa faule oznaczają przegraną bez walki. Ja muszę pokonać przeciwnika do tej poduchy albo przegrać do tej. Ale to jest wyznacznik. Więc jeżeli walka będzie się toczyła w tym miejscu i będzie poniżej, poducha wskazuje sędziemu, przerywa, przerywamy walkę, jest wszystko. Nie mierzymy rąk. Tutaj jest taki środeczek wyznaczony, nasze dłonie muszą się znajdować na centrum. Wtedy jest komenda startowa ready go. Po komendzie startowej ready go można ruszyć. I wtedy, jeżeli nadgarstki są wyprostowane przed komendą, po komendzie startowej możesz je skręcić do wewnątrz, czyli tak zwana łycha, możesz na zewnątrz, czyli zaatakować na palce, top roll tak zwany. Ogólnie w armwrestlingu masz ponad pięćdziesiąt technik walki. W cholerę, nie? Yy, zazwyczaj ci, którzy siłują się w barze, znają jedną. No. Nawet bym powiedział, że nie są w stanie jej wypowiedzieć, bo czasami jest za dużo. <laughs> W każdym razie są na pewno dobrze znieczuleni. Eee, ty jesteś praworęczny?
Praworęczny.
Dobra. I, i boksujesz prawa, lewa?
Eee, lewa punktuje, prawa wysyła.
Lewa punktuje, prawa wysyła.
Zgadza się.
Dobrze, dobrze, dobrze. Czyli tak, ja ci uszkodzę prawą, on ci uszkodzi lewą. Co on ci uszkodził, jak biegałeś?
Nie, mnie pachwina boli poniedzieli. <laughs> Nie uszkodził mi.
<laughs> Dobra.
Głowę bardziej, o głowę mi.
E, roz, ro, głowę.
Sprał mi mózg.
Głowę.
Znaczy mózg.
No, faktycznie.
Pozostałości.
<laughs> Dobra, robimy rozgrzewkę przy stole, słuchaj. E, objaśniłem mniej więcej zasady na początek. E, najpierw pozycje niebezpieczne, dawaj łapę. Druga ręka, która się nie siłuje, wędruje tutaj. Dobra. I teraz pierwszy błąd podstawowy, który zrobiłeś. Spadaj, Marcinek.
Tak.
Dawaj, dawaj tą rękę. Nie kładziesz tej ręki, tylko ona jest w powietrzu. Czyli nie, nie blokujesz sobie ruchu, nie? Jeżeli położysz ją tutaj i będziesz chciał się przesunąć, no to zobacz, jest blokada, nie? A ona ma pomagać, taka dźwignia dodatkowa, ok? Nogi przy stole znajdują się, zobacz, jedna noga jest tutaj, daj sobie ją.
Dobra.
I teraz kolano jest lekko ugięte, tak żeby ono, tak jak do przysiadu, nie? Żeby zapracowało z całym ciałem, czyli zobacz, pyk, pracujesz w ten sposób. Ta noga jest bliżej stołu, nawet może być jako stabilizacyjne oparcie się o nogę, przy czym często ludzie mylą to i myślą, że trzymanie tam nogi powoduje to, że wygrywacie. Nie, słuchajcie, to jest tylko i wyłącznie stabilizacja. Jeżeli tą nogę tam zaprzecie, macie lepszą stabilizację, ale jeżeli jej nie zaprzecie, dalej możecie wygrać. Także nie mylcie tego. W każdym razie, jeżeli już ta noga jest tutaj, wiesz, o co chodzi. Podstawowa zasada, im bliżej ręka ciała, tym masz więcej siły.
Rozumiem.
Czyli tak jest trudniej wygrać, ale tak jest łatwiej. To znaczy, że jak dotkniesz brzuchem, to w końcowej fazie dalej dotykasz brzuchem. Ok? Bo jeżeli się odchylisz od stołu, no to rękę zostawiasz. Ręka sama, no to taka sierotka Marysia i ona nie umie sobie poradzić, a tak to jest z rodziną. Dobra? Tak bardzo, bardzo potocznie.
Generalnie większość z Was, jeżeli kiedykolwiek próbowało siłowanie na rękę, to robiliście to pewnie w jakiejś festynie, w szkole, na przerwie na ławce, na religii czasami też się zdarzało, nie? E, no albo po prostu w barze. E, tam zasad nie ma. No i toczycie taki jeden pojedynek, który trwa bardzo długo, nie wolno robić łychy i tak dalej, o tym zresztą nieraz mówiłem. E, I kończy się tak, że jesteście wymęczeni, totalnie wyjechani i ktoś, kto jest od ciebie dużo słabszy, przychodzi i cię łatwo pokona, nie? No to tak naprawdę wtedy no już nie jest tylko ta siła, tylko mega wytrzymałość, no i żadna widowiskowość, bo taki pojedynek może bardzo długo trwać i będzie kontuzjogenny bardzo, tak? Natomiast kiedy my na Mistrzostwach Europy, Świata, Polski mamy po trzydziestu zawodników w jednej kategorii, no to najzwyczajniej w świecie sto tyle pojedynków i miej do tego jeszcze siłę, wytrzymałość, bądź dość szybki, nie? Dlatego walczymy całym ciałem. Jest, ja to teraz pokażę totalnie, totalnie, totalnie przykładowo. Przyłóż tylko rękę. Jest komenda startowa ready go. Jeżeli my będziemy tylko samą ręką pchali, będzie to trwało długo, nie będzie to widowiskowe, męczące. Luźno, ja chcę tylko pokazać, dobra? Jest ready go, bach! I to jest koniec. To jest ułamek sekundy, nie? Tak jak wiesz, nie wiem, w boksie czy coś masz szybciej uderzyć kogoś, znokautować i tyle, nie? To samo tutaj. Zrobiąc to szybko, zaoszczędzam energię, siłę na kolejne pojedynki, bo nie wiem, ile ich będzie i nie wiem, na kogo trafię w jakiej kolejności. Czasami zdarza się tak, że dwóch faworytów spotka się na początku i mogą się wyjechać. Idzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Albo jeden z tych, z tych dwóch bijących się jest mądrzejszy i odpuści. Idzie sobie dołem, dobija niedobitych, wraca do drabinki górnej i tam dwa razy tego gościa pokonuje. Tak też się zdarza, tak też robiłem. Polecam czasami też pomyśleć, nie tylko mięśnie. Dobra, lecimy z tym, bo zagadałem za bardzo.
A to, a to tylko ja, bo ja ci to wtedy powiedział.
O, ty tu jesteś, siema!
Bo ja ci, ja ci to powiedział, żebyś tak zrobił. No.
<laughs> Dzisiaj Paleciok będzie w roli sędziego akurat w tym momencie, natomiast nieco później też będzie cię testował. Lecimy rozgrzeweczka teraz przy stole, słuchaj. Na czym polega rozgrzewka przy stole? Najważniejszym elementem całego ramienia, kiedy się siłujesz, jest nadgarstek. Mhm. Wszyscy myślą, że ramię. Nie, nadgarstek, bo to jest element sty- stykowy naszych dwóch dłoni. Więc rozgrzewamy ruchem kolistym nadgarstki. Nie wiem, czy wiecie, ale w nadgarstku jest aż osiem kosteczek, dwa rzędy po cztery. Także trzeba to solidnie rozgrzać kilka razy. Tak z pięć razy. Dwa, trzy, cztery, pięć. Pamiętaj, że możesz przesuwać łokciem po podłokietniku, czyli możesz tu zacząć, a tutaj na przykład skończyć. Dlaczego to jest ważne? Bo w tym momencie nasze ramiona są na centrum, łokieć jest daleko i teraz wszyscy myślą, że siłujemy się, wiesz, ręką, a ja wykorzystam siłę pleców, przyciągnę, zobacz, rozjechał Ci się kąt, czyli jesteś słabszy i teraz sobie dokończę tutaj.
Otworzysz mi, otworzysz mi rękę i pociągniesz.
To jest element techniczny, nie? Dokładnie. Mhm. Spróbuj jeszcze raz. Mhm, dobra. Teraz ja rozgrzewam pięć razy. Cyk.
Dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze. I teraz jeszcze jedna rozgrzeweczka, czyli będzie atak na górę. Coś, co Ci się przyda. A chociaż to zrobimy na koniec. W każdym razie będę naciągał lekko Twoje palce i tutaj raz, dwa, tak jakbyś młotkiem. Trzy, cztery, pięć. Teraz Ty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Marcinek, czy Ty jesteś gotowy, żeby to posędziować?
Ja.
Czy będziesz sędzią fair play, czy sędzia kalosz?
Ja. Nie, ja nigdy nie, ja jeszcze szanuję, ja, ja będę, będę godny. Godny polecenia, godny zaufania.
I się szanujesz?
Ja, ja fest.
Dobrze, dobrze. Dobrze się nie, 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 nie sprzedajesz.
Wiesz, no bo u ciebie na pewno tam jak się siłujecie, to na pewno robicie pierwszy podstawowy błąd. Pewnie już każdy zaczyna z takim nadgarstkiem, nie?
Tak, ja.
A to już jest potem sytuacja już jest bez
Ale robicie tak?
Nie,
wyjścia.
Czy, czy trzymacie się czegoś?
u mnie, nie, jest, ja, stołu, można się trzymać stołu, stołu, tak, ręka jest tak zawsze, tak widać, kąt rozwarty i im masz dłuższą rękę, tym wygrywasz, bo jednomu wykręcisz nadgarstek i ciągniesz na dół.
Można się trzymać stołu? Mhm. Mhm.
No tak.
No i właśnie, i to powiedziałeś coś, co rzadko się zdarza, żeby jakikolwiek amator powiedział. Ka- każdy, kogo spotkałem, mówi, że ty jesteś niski, to ty masz większe szanse na wygraną. Ja mówię, nie, im jesteś wyższy, ty masz dłuższe ramię, dłuższe palce, większą dłoń, obejmujesz dłoń przeciwnika, masz większą kontrolę i łatwiej ci jest go pokonać. A ludzie tego nie przekminiają, także chyba, chyba przespali niektóre lekcje w szkole na temat dźwigni. Dobra. Ja nie będę atakował, chcę najpierw sprawdzić twoją siłę, ok? To jest ten moment, gdzie możesz mnie pokonać, aczkolwiek nie musisz, bo ja ci na to nie pozwolę.
I zaczynamy dynamicznie, czy zacząć się na pełnej?
Zacznij jak chcesz.
Ready, go!
To jest ten moment, gdzie zazwyczaj każdemu daję do tego momentu, żeby zszedł, a później już blokuje i on musi robić wszystko, wie, że to zostało naprawdę niewiele, ale nie może tego skończyć. Dobrze, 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 bardzo ładnie, fajnie, patrz na rękę, patrz na rękę cały czas, dobrze, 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 dobrze. Mhm. Dobrze, teraz uważaj, ja będę to kontrował, ok? Powolutku będę wyciągał, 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 wyciągał i pokonam. Mniej więcej to tak wyglądało. Na zawodach by to było dużo szybciej i od razu bym chciał przejąć kontrolę, ale chodziło o to, żeby po pierwsze go nie kontuzjować, robi to pierwszy raz w formie zawodowej na profesjonalnym stole. Był charakter, było zacięcie, nie wiedziałeś, co się dzieje, bo jednak nie mogłeś nic zrobić, więc czułem tą taką bezradność z twojej strony, ale siła jest. Siła jest, także jest w porządku. A teraz ci pokażę, jak tą siłę wykorzystać lepiej, bardziej efektywnie i efektownie. Dawaj łapę.
Ci powiem, że jak mnie podchodzą do mnie ludzie i się pytają, ile rzeczywiście ten Tomek ma siły, to mówię, jak chcesz się <clears throat> porównać z Tomkiem, to podejdź do muru i spróbuj przepchać go do ściany, bo to jest tyle siły.
Pchaj.
O, o, o.
Tak.
No, no gadam ci poważnie. No i potem gadam, ja pierdzielę, ja pierdzielę. Ale wiadomo, że to tak nie oddaje tego, jak rzeczywiście go spotkasz przed, przy stole i chcesz go pokonać, no to, to ci gadam, to się możesz, normalnie burak, żyły ci wyłażą, a on z uśmiechem na twarzy.
Tak, jeśli chodzi o wrażenia w ogóle moje, to oprócz w ogóle siły tego, że mnie zablokował, to największa siła w nadgarstku, to jest w ogóle potęga, że ja czułem, czułem jak nadgarstek mi się sam wykręca i o ile tutaj blokowanie samego to zrobiło na mnie wrażenie, to moment tego przejścia z tej pozycji do tej, gdzie mi nadgarstek wykręcił, to jest niesamowite. Ale widać, że jak imadło po prostu w ręce.
Siłując się z amatorem, tak jak mówisz, tam u was, możecie się zaprzeć, więc, więc załóżmy, zróbmy to tak jak u was, nie? Każdy, kto się siłuje, stara się po prostu przepchnąć rękę tutaj w bok, nie? Czyli jest tak jakby dwa pędzące samochody na siebie i kto ma więcej tutaj pędu, nie?
Tak, to mamy siłę.
Dobra, czyli siła na siłę.
Mhm.
I co się dzieje, kiedy ty tą siłę rozłożysz na dwa wektory, nie? Czyli zaczniesz go naciągać. Zobacz. I teraz pchaj mnie w bok. Widzisz? I nie możesz mnie pchać, bo ja cię naciągam. Nie kontruję twojej siły. Ciężko jest to zrozumieć komuś, kto tego w tym momencie nie robi, nie?
Ale działa wektor przeciwstawny i on mnie wyciąga, stawia.
I teraz ja twoją siłę podzieliłem na, na dwie części. Jedna to stara przecież się pokonać mnie w tą stronę, a druga nie może pozwolić, żebym cię tu rozciągnął, nie?
Żeby to, żeby to podpuszczać.
Czyli się robisz słabszy, nie?
Tak jest.
Robi się słabszy. A ja na razie nie zaatakowałem, tylko blokowałem i zabierałem twoją siłę, nie? Spróbuj jeszcze raz.
Dobra.
Widzisz? I ja sobie tutaj tylko, tylko i wyłącznie trzymam to na młotku i rozkładam twoją siłę, nie? Mhm. Dobra, dokładnie. To teraz ty spróbuj. Tak jakbyś chciał podnieść moją rękę do góry.
Dobrze.
Może ci to troszeczkę ułatwić, kiedy sobie zrobisz zamek.
Mhm.
Zamek to jest takie coś, co zakładamy na kciuk, przy czym ta kosteczka kciuka musi być zawsze widoczna. Ja akurat nie robię tego, mam też krótkie palce i w ogóle tam życie. W każdym razie mi jest wygodniej tak. Teraz jak już masz ten zamek zrobiony, to wyobraź sobie, że ten tutaj nadgarstek musi być maksymalnie naciągnięty i ruch wychodzi nie, że tutaj z ramienia, tylko z nadgarstka, czyli tak jakbyś chciał tą kosteczką sobie do brody dociągnąć.
Mhm. Rozumiem.
Cały czas myślisz o tym, że ma być coś takiego, dobra?
Mhm. Dobrze.
Spróbuj. Mhm, mhm, mhm. Dokładnie. Widzisz, czyli jeżeli mój łokieć się podnosi, znaczy, że prawidłowo to robisz.
Dobrze.
Żeby się nie podnosił, ja to będę musiał blokować.
Mhm.
Moja blokada, no to moja utrata siły i nie robienie tego, co mam zrobić, czyli wygrać.
No rozumiem.
Dobra, dawaj. I teraz ciągnąc w ten sposób dokładasz bok, dokładasz bok, dokładasz bok i patrz. Widzisz? Ma to sens, nie? Dłoń osoby siłującej się musi znajdować się na wprost twarzy. Czyli teraz mamy tą komfortową pozycję, że całe ciało pomaga siłować się. Bark jest dalej od ręki, nie? W tej pozycji bezpiecznej. Jeżeli dochodzimy do tej pozycji, gdzie bark jest równolegle z dłonią, Jest to jeszcze dopuszczalna pozycja. Natomiast kiedy dłoń będzie w tej pozycji, nie, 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 nie odkręcaj, wiem, że aż Ci niewygodnie, nie? Ta pozycja, jest to już pozycja niebezpieczna. Na turniejach pozycja niedozwolona i sędzia od razu ją zatrzymuje, wyłapuje. Czemu? Bo właśnie taka pozycja to jest to, co oglądacie na różnych wiralach w internecie. Po prostu złamanie ręki. Spiralne złamanie kości ramieniowej. Ona się tam rozkręca. No i po co to? A wystarczy znać zasady. Powiedz mi, bo, bo to mnie zaciekawiło, czemu masz tak zegarek?
E, Jeżeli chodzi o noszenie zegarka, to przede wszystkim to kolor musi być stonowany, tarcza w dół, ponieważ odbija promienie słoneczne.
No.
Jak trzymam tak, to jakbym był gdzieś w krzakach, to byś mnie zobaczył, taktycznie.
Czyli taktycznie, czyli od razu taktycznie i już przyzwyczaiłeś się, że zawsze tak nosisz, tak?
Tak. I wygodniej się pompuje, bo jak zobacz, jak pompujesz i masz tarczę z tej strony, to ci się wbija w nadgarstek, a z tej, z tej jest w porządku.
No, uwiera. Aczkolwiek są, są te, poczekaj, jak masz? Nie, dobra, bo czasami są tak, że, że te przyciski są od tej strony i ci to blokuje, nie?
Tak, i też możesz przestawiać. No i też podczas trzymania broni jest dużo wygodniej, ponieważ trzymając broń lewą ręką z przodu, mogę patrzeć na godzinę. Także jest wygodniejsza sprawa, no i na zbiórkach jak trzymam ręce z tyłu, to ktoś sobie może na godzinę spojrzeć, ile to jeszcze będziemy stać.
O, już mi podniósł całkiem, dobra. Mhm. Dobrze. I teraz ja cię rozgrzeję. Weź rączkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Obaj patrzycie w oczy. Spróbuj się nie śmiać.
Ciekawe, czy wytrzymiesz. Ciekawe, czy wytrzymiesz, kozaku, kurwa.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Odkręcamy nadgarstki, panowie. Jeszcze troszeczkę pozycja. Nadgarstki widoczne. Kosteczki kciuku widoczne. Ready, go! Uuu, paleciok. Nie podpuszczaj. Patrz mu w oczy, patrz mu w oczy. Patrz mu w oczy. Pamiętaj, co ci mówiłem, na siebie, na siebie, na siebie, na siebie, na siebie. Poczekaj, poczekaj, czekaj, czekaj. Pamiętaj, że barkiem pracować. Paleciok bezpiecznie, tak jak ja cię uczyłem, tak cię uczyłem.
Nadgarstek strasznie. Strasznie tracisz nadgarstek.
Tak jak cię uczyłem, tak jak cię uczyłem. Patrz, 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 cały czas patrz na rękę. Odwracaj się tutaj. Dobrze.
O, widziałem, że tak, puszczasz ten nadgarstek, nie?
Widzisz? I on ze mną trenuje. Czasami, sporadycznie, wiesz, wypijemy, posiłujemy się, ale już ogarnia chłopak.
Tak. Rzadko, ale chętnie.
Jeżeli chodzi o siłowanie, coś chcesz jeszcze wiedzieć? Coś, co ci się może przydać?
E, Fajna, fajna rada z tym ciągnięciem na siebie, to rzeczywiście dużo ułatwia, bo widać, że ta siła się później inaczej rozkłada.
Rozkłada się, no.
Tak, e, fajne jest to, że tak jak powiedziałeś, żeby mieć dobre manewrowanie, należy tą rękę trzymać w powietrzu. Widziałem, że praca na nogach jest ważna, no i to, żeby się kłaść całym ciałem, a nie pchać tylko tą ręką.
No.
I że nadgarstek wygrywa, no to już wiedziałem, że jak ktoś ma silny nadgarstek, to ci go, to ci go przełamie.
A pokaż mi z ciekawości dłoń. Przyrównaj. Dobrze, dałeś właściwą dłoń niż paleciak. On miał z tym problem. <laughs> Dobra. Masz dłuższe, każdy jeden palec, powiem ci. Jesteś ile dziesięć centymetrów gdzieś wyższy ode mnie, ale ten. I dzięki temu, że masz dłuższe te paluchy, to zobacz, daj dłoń. Ja, ja palce kończę gdzieś tutaj, widzisz?
Mhm.
A ty mnie już masz dużo głębiej. Im głębiej łapiesz moją dłoń, tym masz większą kontrolę. Więc jakbyś wiedział, jak to robić, nauczył się, no to masz od razu przewagę na starcie, nie? Dlatego też często jak ja startuję w kategoriach open z zawodnikami po sto dwadzieścia do stu czterdziestu kilogramów, no to powiem szczerze, to jest największy problem i dlatego jest ten specjalny pasek. Związujesz pasem, chcesz spróbować pasem? I teraz tak, żeby pasek Ciebie nie bolał, to wezmę z mojej strony. Marcinku, O, czekaj, odepnę moją.
Widzisz, wiesz, że ta ręka się dusi przez to?
Tak, tak, tak. Będziemy związani węzłem, nie małżeńskim. Dobra, teraz do niego. Zaproponuję Ci nisko, bo jest zasada, możesz mieć albo wysoko, albo nisko związane. Nisko masz wtedy większą ruchomość nadgarstka, wysoko on jest bardziej zablokowany, ale tego nie uważam, żeby to było dobre. Osobiście tego nie stosuję. I teraz, Marcinku, tam w dziureczkę, w dziureczkę. Ciasna, nie? No. Ja wiedziałem, wiedzia, wiedziałem, że to skomentujesz, także spoko. I teraz bardzo mocno zaciągasz. Bardzo mocno. Jeszcze mocniej. Dobrze. Uważasz, że jest ok?
Tak.
Dobra, no to zamknij uchwyt.
Mhm.
I teraz ja też zamykam uchwyt. No właśnie. I teraz zobacz, że te paluchy nie mają wielkiego znaczenia, nie? Bo jesteśmy tak mocno związani, tak mocno trzyma ta klamra, ona jeszcze mnie tu bardzo ciśnie. Zresztą to widać. O, o. Dobra. I zobacz teraz, jaki jest bezwład. Dawaj, startuj. Nie? Dzięki niej nie ma rozerwania, więc można skończyć pojedynek, nie? Obejrzyjcie się później na YouTubie. Dawaj rękę do niego, dokładaj. Tu masz. Dawaj.
Ty pchaj tam, ty pchaj z boku.
Dawaj, koszyk. Ale nie w lufcie.
Gotowi?
Ja.
Tutaj, tutaj sobie gdzieś tam daj. Jesteście gotowi?
Ja.
Dobra, będziecie mogli to obejrzeć później na kanale K F D. Dawaj, go!
Dobra, zobaczymy.
O! Kurde, tylko na tyle was stać! Ej, dobra, ale nie umówiliśmy się, co jest do wygrania, panowie. <laughs> Dawaj, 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 dawaj. No, tak to wygląda.
Kurde. Nie ma szans.
Dzięki. <laughs> Słuchajcie, na tym będziemy kończyli ten odcinek. Kaspra jest u nas na kanale coraz więcej, a jeżeli chcecie, żeby było jeszcze więcej, a ja bym chciał, bo wtedy polecimy do Francji, do Kaspra i nagramy naprawdę fajne materiały. Także prezes, szykuj się, yy, wiesz o co chodzi.
Szykuj money, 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 money.
A my lecimy. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i piszcie, naprawdę piszcie, bo to będzie potrzebne. Dzięki śliczne, dziękuję, mua. Łapy nie ma i do zobaczenia.
K F D, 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 K F D.